Dobrze, brawo.
Stawiam. Tu jest jedzenie w środku.
Nie, nie wolno, zostań.
Tak, najpierw tylko położymy jeszcze dla
Zachęty.
zachęty chrupeczek. Tak. I wypuść ją na komendę szukaj.
Szukaj. Bingo!
Nie bingo, to jeszcze na razie jest super.
Brawo. Brawo, chodź.
Bingo to jest marker do znalezienia zapachu.
Super, chodź.
To nie, teraz nie bingo.
A, to dobra.
Proszę, szukaj.
Szukaj.
No, sprawdziłaś?
Szukaj. Sonia, szukaj.
Nie w kwiatkach.
Brawo!
Super, brawo! I na chrupko odciągasz.
Ekstra, chodź.
Super.
Szybciutko.
Ekstra. Jeszcze raz.
Rozjeżdża się Januśka. Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj.
Sonia.
Szukaj. Brawo, super.
Super!
Chodź.
Super! Super. Dokładamy zapach do
Zostań. Zostań noga.
puszeczki.
Zostań. Zostań. Dobrze. Czaruj.
Tak. I teraz mówisz dopiero marker, czyli tak bingo.
Szukaj zapach. Brawo! Bingo!
Bingo! Ale spod o właśnie tak.
Bingo! Chodź, chodź, chodź.
Super.
Już tam się coś dzieje, tak? Ty już musisz widzieć, co tam się dzieje.
Dobrze.
Szukaj zapach. Szukaj zapach. Szukaj zapach. Szukaj zapach. Sonia, szukaj zapach. Bingo! To nie wiem, czy to było.
Super! Ale za krótkie to niuchnięcie.
Chyba nie było tam powąchania.
Tak, nie było powąchania.
Wróć, wróć. Będzie nagroda następnym razem. Dobrze. Szukaj zapach. Szukaj zapach. Szukaj, szukaj zapach.
Bi!
Bingo!
Trochę krótko, ale było za nim.
Dawaj się, tak patrzę.
Trochę krótko.
Podchodź. Chodź, dawaj. To do poprawy, chodź.
Zamienimy.
Zostań. No. Szukaj zapach, szukaj zapach. Bingo!
Bingo!
Brawo!
Brawo!
Ekstra!
Super! I kończymy na takim sukcesie.
O, to było dobrze. Dobrze.